Siemanko moi drodzy, z tej strony Wnukol i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś zagram sobie w Minecraft Hardcore, ale cały świat to pustynia i będę musiał przeżyć na tym świecie dwadzieścia dni. A więc, jeśli filmik wam się spodoba, zostawcie tutaj łapeczkę do góry. Umówmy się, takie trzydzieści łapek w górę to kolejny odcinek z tej serii, ponieważ tworzenie takich materiałów trochę czasu zajmuje. Dodatkowo zachęcam was też do zostawienia suba, jeśli chcecie mi za to podziękować, bo już zbliżamy się powoli do trzystu i bym chciał jak najszybciej to dobić oraz do wbicia na mojego Discorda Armia Wnukola, link będziecie mieć w opisie. A ja już bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Po pojawieniu się na świecie rozejrzałem się dookoła, jednak znowu nic nie widziałem. Stwierdziłem, że będę biegł przed siebie, przy okazji zbierałem patyki. Niedaleko znalazłem wioskę, z której postanowiłem zabrać kilka hejbali, żeby przerobić je później na pszenicę. Zabrałem też lektona i biblioteczki oraz skrzynkę z jedzeniem i łóżko. Poszedłem też do craftingu, przerobiłem snopy siana na pszenicę i wykraftowałem z nich sobie dużo jedzenia, tak żeby mieć na przyszłość. I ruszyłem dalej. Niedaleko była kolejna wioska, z której zabrałem pochodnie, gdyż mogły mi się one na potem przydać. Zabiłem też golema, oczywiście z łapki, więc trochę to trwało, ale finalnie udało się i wyrzucił mi trzy żelaza. Zrobiłem z niego żelazny kilof i zabrałem się za robienie kamiennych tulsów. Więc na początku wykopałem kobla, po czym wróciłem i zrobiłem siekierę, łopatę i motykę oraz kamienny mieczyk. Zabrałem potem crafting i ruszyłem przed siebie. Była też piramida, w której możecie zauważyć, jakie rzeczy znalazłem. Były nawet niezłe. Na pewno trochę złota, żelaza, gunpowdera i kości, które mi się na pewno potem przydadzą. Na fajerwerki i na mączkę kostną. Kiedy dzień zbliżył się do końca, zauważyłem wioskę. Stwierdziłem, że w niej będzie moja tymczasowa baza. I, i biegłem do niej jak najszybciej. I poszedłem spać. Pierwsza noc. Następnie zabrałem sugarcane'a i posadziłem go obok. Postawiłem crafting, skrzynkę i włożyłem do nich najważniejsze itemy. Z żelaza, które miałem, zrobiłem wiadro oraz buty, żeby lepiej po prostu mnie chroniły. Do wiadra nabrałem wodę i zabrałem się za robienie portalu. Kiedy portal był gotowy, okazało się, że nie miałem zapalniczki, także za odpalaniem musiałem się wstrzymać. Z pobliskiego cave'a natomiast wydobyłem żelazo. Super, jeszcze tylko krzemień. No i dnia drugiego, jak możecie zauważyć, zacząłem budować bobodziarkę. Także tutaj kopu, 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 dziura jest zrobiona, do której później wrzucę villagerów i wyłożę ją łóżkami. No i jak możecie zauważyć, bobodziarka została wykopana. Dnia trzeciego postanowiłem ruszyć w małą wyprawę, żeby znaleźć coś ciekawego. Była wioska, z której zabrałem chleb ze skrzynek i trochę łóżek. Wykopałem trochę dirta przed piramidą i do niej weszłem. Było w niej żelazo, kości, nici, siodło, w sumie to co zawsze. Obok była też baszta. Stwierdziłem, że pójdę jednak naokoło, gdyż z obecnym setem nie będę tego robił. Znalazłem też odkrytego ogromnego cave'a, w którym wykopałem węgiel i żelazo.
Oprócz tego niedaleko była kolejna piramida, byłem zadowolony. Postanowiłem więc do niej wejść i wlutować. Jak możecie zauważyć, lód był nawet niezły. Kilka enchantowanych książek plus refilek. Przydadzą się na pewno na potem. Była wioska z chatą kowala. I uwaga widzowie, to co było w skrzynce. Oprócz diaksów sadzonki. Mamy drewno na świecie. Tak jest. No i dnia czwartego, jako iż wróciłem do wioski, jak najszybciej mogłem tylko posadziłem sadzonki, żeby ściąć pierwsze drewno i wyrosłem wszystko mączką kostną. I zabrałem się za ścinanie. Byłem uradowany, że na początku udało już mi się zdobyć drewno. Brawo ja. No i odłożyłem takie syfiaste trochę itemy do skrzynek oraz przepalałem sobie szkło na bobodziarkę. Zrobiłem też sobie nową żelazną łopatę i żelazną klatę. Tak o. I zacząłem stawiać łóżka w bobodziarce. I wszystko już było gotowe. Zrobiłem też drabinki do niej, ale zanim to weszłem do netheru. Spawn nie był najgorszy. No może te, oprócz tego gasta, ale widziałem też czerwony biom, także byłem z tego bardzo zadowolony. Po powrocie zebrałem oczywiście trochę sugarcane'a i znowu poprawiłem moją farmę. Dnia piątego dalej wiozłem sobie villagerów na bobodziarki, ale kiedy wpadłem do niej, okazało się, że praktycznie cała wioska wpadła. Więc okej, kilka minut czasu zaoszczędzone. Dałem też wieśniakom chleb, żeby zrobili dzieciaki i profesję im poustawiałem. Dałem też bibliotekarza z nadzieją na mending, no ale na razie no marne były moje szanse, rolowałem go cały dzień, no i niestety mending nie siadł, no trochę było smutno. Ale postanowiłem tutaj zrobić sobie dach w bobodziarce, także kolejna rzecz mi się wydaje, że zrobiona. Zrobiłem też tutaj szybko drzwi, żeby mieć do villagerów jak najszybsze wejście, drabinki, no i tutaj taki mały drewniany bunkier, ponieważ miałem przy sobie tylko drewno. No i bum, drewniany bunkier z wejściem gotowy. Jeszcze raz tutaj próbowałem clearować villagera, no ale niestety mi nie pykło. No już miałem trochę tego dość, więc wróciłem i poszedłem sobie spać. Następnego dnia dorobiłem więcej drabinek i postanowiłem, że właśnie ten dzień szósty i siódmy spędzimy w kopalni, żeby zdobyć jakieś diaksy, żelazo i innego tego typu surowce. Skopałem się, znalazłem redstone, lapis i uwaga, uwaga, tak jak na oceanie. Metoda na diaksy i bum! Za ścianą od razu były diaksy. Było ich pięć, z czego byłem zadowolony. Jak na jedno złoże, nawet spoko liczba. I zacząłem kopać dalej z nadzieją na kolejne diaksy. Kopałem, kopałem, zbierałem też przy okazji żelazo i innego tego typu surowce, które na pewno mi się potem przydadzą. Kopałem, kopałem i pyk, kolejne diaksy. Byłem mega zadowolony, już miałem ich w sumie dziesięć, ponieważ z tej rudy znowu było ich pięć. Także nice. Postanowiłem też zrobić z nich sobie klatę, ponieważ tutaj miałem małego fighta z creeperem, ale stwierdziłem, że wam go nie będę pokazywał. Także diamentowa klata jest posiadana. Niedaleko kolejne diaksy.
Wróciłem na powierzchnię, zebrałem też diaksy ze skrzynki. Jak możecie zauważyć, mam też kilof diaksowy i postanowiłem wyruszyć do pobliskiej piramidy, która była tutaj przy wiosce. No i oczywiście był creeperek, także zablokowałem się tarczą, ale on mi tutaj zrobił w sumie ładne wejście. Tutaj były różnego rodzaju rzeczy i koks, widzowie, mamy koksa. Naprawdę super. Przyda się na pewno do smoka albo do withera. Zbierałem też lód z innych skrzynek i poszedłem kopać obsa. Z obsa zrobiłem enchant i zrobi, ustawiłem go. Następnie zrobiłem trochę biblioteczek i zacząłem ustawiać je dookoła mojego enchantingu. I zobaczyłem, co mi siądzie na kilofie. Fo- Fortuna trzy. Naprawdę super. I na koniec dnia stwierdziłem, że nie będę nic większego zaczynał, po prostu powiększyłem swoją farmę trzciny. Dzień zacząłem od trade'ów z wieśniakami, żeby zdobyć trochę X P emeraldów. Zrobiłem też sobie kapłana i go zacząłem maksować za złoto, redstone i takiego innego typu rzeczy. I udało się, widzowie, mamy villagera z mendingiem, także nice, teraz tylko kupić go. No i tutaj, widzowie, jak możecie zauważyć, sześć dni to jest robienie murów. Tutaj wyrównywałem teren i później robiłem słupy różnego rodzaju z sandstone'a i wykładałem je między tym szkłem, żeby po prostu jakoś to wyglądało. Będą nas chroniły przed mobkami z zewnątrz i też będę przez nie widział, także nice. Murami tymi inspirowałem się od jednego z polskich youtuberów. Umówmy się tak, że jeśli ktoś z was w komentarzu zgadnie od kogo, to przypnę mu serduszko. Także możecie śmiało zgadywać, sekcja komentarzy należy do was. Tutaj ogradzałem sobie wioskę, tak samo tutaj kaktusy przy okazji sobie ścinałem. Może coś z nimi zrobimy, widzowie, w przyszłości. Dajcie znać właśnie też propos tego w komentarzach już kolejną rzecz, co mogę zrobić z kaktusami. Czy jakąś rzecz zieloną, czy może jakiegoś giga kaktusa, farmę dookoła murów, cokolwiek, dajcie znać, bo tych kaktusów na pewno tutaj jest sporo i raczej no mi się przydadzą na coś na pewno. Tutaj już miałem zrobione słupy z sandstone'a i zabrałem się za wykładanie szyb. Jak możecie zauważyć, faktycznie te mury, jak wam mówiłem, wyglądają praktycznie. Tutaj też dokończenie murów na bieżąco, bo jednak w kilku miejscach mi tego zabrakło. Ale robiłem, wykładałem i jakoś ta robota szła. sześć dni to jest jednak dużo, więc bałem się, że mogę nie zdążyć z innymi rzeczami, które mam zaplanowane, ale leciałem, jak najszybciej się tylko dało. Wykładałem raz na górze, raz na dole, raz na boku, pyk, pyk, ale finalnie po tych kilku dniach udało się je skończyć. Tak wyglądała ogrodzona wioska. Moim zdaniem nice. Dzień szesnasty to było kopanie w kopalni. Stwierdziłem, że na chwilę zejdę zdobyć trochę surowców, expa, żeby po prostu mieć na enchant killofa na trzydziesty level. Tutaj też kopałem różnego rodzaju rudy, żeby też mieć do przepalenia jak najwięcej. I te diaksy. Wrócę po nie potem, kiedy już będę mieć fortunę na kilofie. Dzień siedemnasty. Powrót na powierzchnię.
Zrobiłem dwóch fletcherów i ścinanie drewna. I kowala, ponieważ mam zamiar wyhandlować się z nimi. Od kowala kupiłem sobie emeraldy za węgiel, bo mam, miałem go trochę dużo. Byłem z tego zadowolony, że będę miał rynek zbytu nowy i sprzedałem mu całe żelazo, jakie miałem w ekwipunku. A potem fletcherom sprzedałem patyki. Następnie wróciłem do mojej farmy sugarcane'a, żeby ją trochę powiększyć, a tak dokładniej to ściąć, żeby mieć po prostu papier do trade'ów. Tutaj go sobie rozłożyłem, żeby mieć elegancko po dwadzieścia cztery sztuki na każdym slocie i wszystko wyglądało pięknie. Wróciłem do babodziarki, sprzedałem go kartograferom i kupiłem mending. Przy okazji zenchantowałem kilof, siat mega kozacki, trzy trzy cztery, najlepszy kilof w grze, jaki może siąść. Kupiłem jeszcze jeden mending, który dam sobie na inne narzędzie, ale to w kolejnym odcinku i obecny mending dałem sobie na kilof. Byłem mega z tego zadowolony. I wróciłem, jak mówiłem, po diaksy, wykopałem je i udało mi się w sumie zdobyć ich dziesięć, także nice. Zrobiłem z nich hełm, buty i diamentową łopatę. Brakowało mi na miecz i na spodnie, ale tym się niedługo zajmiemy. I oczywiście założyłem nowego seta. Postanowiłem też ściąć trochę drewna, bo ono przyda mi się potem. Dzień osiemnasty to była wyprawa w poszukiwaniu czegoś ciekawego. Diaksów, żelaza, kolejnego koksa, wszystkiego. No i w pobliskiej piramidzie udało mi się znaleźć takie oto rzeczy, jak tutaj możecie zauważyć. Dwa diaksy w tej skrzynce, jeden w tej, trzy diaksy, super. Kowal, nic ciekawego, zabrałem tylko chleb i z tej wioski obrabowałem ją z hejbali. I postanowiłem już wracać do wioski. Dzień dziewiętnasty to jest nowy oręż i w Netherze stwierdziłem, że zbuduję sobie małą chatkę, tak żeby chroniła mnie przed pierwszym i lepszym gastem, który po prostu się tutaj zrespi, jak ja wejdę do Netheru. Nie wyszło może jakoś fajnie, ale nie chciałem większego projektu rozpoczynać, a poza tym nie miałem wszystkich surowców, no więc tym się po prostu, widzowie, zajmiemy w kolejnym odcinku, jeśli dobijecie trzydzieści łapek w górę. Tutaj robimy sobie podłogę z drewna, taką najzwyklejszą, bo niby czemu nie. I ładnie to wygląda. Lecę dalej ze ścianami, robię je z łupku, ponieważ łupek na taki nether, nawet ładny klimacik. Leciałem dalej ze ścianami, wysokość oczywiście musiała wyrównać portalowi, a potem leciałem dookoła z dwoma piętrami schodków i tak to jakoś mniej więcej wyglądało. Kiedy miałem to gotowe, stwierdziłem, że to jest czas najlepszy, żeby zabrać się za dalszą część dachu i zaraz wyłożyć tutaj szkło. Szkło użyłem czerwonego, tutaj nie wiedziałem zbytnio, co mnie zaatakowało, jakby nie widziałem nigdzie moba. Także trochę przestraszony kończyłem dach. Dach zrobiłem ze szkła, żeby cokolwiek widzieć. Czerwone, też netherowy klimat. A ponieważ w tych wersjach fajnie łączy się szkło, to spoko to też wyglądało i moim zdaniem chatka cała wyszła nieźle.
Dnia dwudziestego domontowałem jeszcze szybkie wyjście i wejście. Ustawiłem crafting i skrzynkę, żeby mieć gotowe, i dokończyłem tutaj schodki. Całość z zewnątrz prezentowało się tak. Moim zdaniem nawet nawet jak na taki szybki domek. Oświetliłem coś w środku, żeby mi się żadne moby nie zrespiły i zacząłem wyrównywać teren, żeby nic nowego nie robić. I tak wyglądała mniej więcej moja baza po tych dwudziestu dniach. Enchant, piecek, farma sugarcane'ów, mobodziarka.
Okej widzowie, także to by było na tyle. Dajcie znać jak w, w komentarzach, jak wam się filmik spodobał. Przypominam jeszcze raz o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji, trzydzieści łapek w górę to jest kolejny odcinek, wbiciu na Discorda, do którego link macie w opisie. No a ja już się z wami żegnam, do następnych, trzymajcie się, siema.